Zacznijmy od przygotowania źródła danych w Airtable. Do Airtable logujemy się za pomocą konta Google lub w sposób standardowy, zakładając nowe konto. Po zalogowaniu tworzymy nową bazę, a jeśli logujemy się pierwszy raz, najpierw musimy stworzyć nowy workspace. Następnie klikamy Add a Base. Wszelkie pomoce zamykam. Nadaję nową nazwę. Zmieniam kolor. Wybieram ikonę i klikam obok. Teraz dostosuję odpowiednią tabelę. Usunę niepotrzebne kolumny, a pierwszą z nich pozostawiamy, zmieniając jedynie nazwę. Następnie dodaję nową kolumnę, klikając na widoczny guzik plusa. W pierwszej kolejności uzupełniam nazwę jako data utworzenia wpisu. Teraz wskazuję typ danych, które będą przechowywane w tej kolumnie. Ponieważ przechowywać będziemy tutaj datę, wybieramy Created Time. Zmieniam wyświetlany format na Friendly. Opcję Include a Time Field pozostawiam włączoną, a tryb wyświetlania godzin zmieniam na 24-godzinny. Klikam Create Field. Widzimy, że automatycznie uzupełniła nam się nasza kolumna z datą. Możemy ją delikatnie poszerzyć. Usuwamy teraz dwa zbędne rekordy, a pierwszy uzupełniam danymi. Dane w Airtable są automatycznie zapisywane. Teraz możemy przejść do Make. Wracamy do scenariusza utworzonego w poprzednim odcinku lub tworzymy nowy. Klikamy na ikonę plusa, pojawia nam się lista dostępnych aplikacji, dla których możemy tworzyć automatyzację. Nas interesuje moduł Airtable, dlatego wpisujemy w wyszukiwarkę Airtable. Klikamy w wyszukaną pozycję. Pojawia nam się lista dostępnych opcji, które możemy wykonać na danych zgromadzonych w Airtable. Nas interesuje wyszukanie rekordów w tabeli, dlatego wybieramy opcję Search Records. Pojawił nam się niebieski moduł Airtable. W pierwszej kolejności musimy nawiązać połączenie z naszą bazą. Klikamy przycisk Add. Pojawiają nam się do wypełnienia dwa pola. Pierwsze z nich, Connection Name, możemy pozostawić domyślnie, natomiast API Token pobieramy z naszego konta Airtable. Klikamy ikoną naszego profilu, następnie Account i tutaj generujemy API Key, klikając na ten guzik. Kopiujemy dany kod, następnie wracamy do Make, wklejamy i zatwierdzamy.
Połączenie zostało utworzone. A czym jest API Key? Jest to unikatowy kod do Twojego konta. Za jego pomocą można podłączyć się pod Twoje konto. Można zarówno uzyskać dostęp do danych, jak i wykonywać na tych danych różnego rodzaju operacje. Ktoś nieupoważniony, kto uzyska dostęp do Twojego API Key, może na przykład pozmieniać Ci wartości w komórkach lub usunąć całą tabelę. Dlatego ważne jest, abyś nikomu tego nie udostępniał. Ok, teraz Make ma już dostęp do Twojego konta Airtable. Z listy rozwijanej wybieramy bazę, którą wcześniej utworzyliśmy. Następnie wskazujemy na tabelę. View pozostawiamy pusty, pole formuła, w której możemy nakładać filtry na wyniki wyszukiwania, również pozostawiamy puste, a pole limit określa ilość rekordów, które mogą zostać maksymalnie pobrane przy pojedynczym uruchomieniu. Na ten moment wartość 10 jest OK, pozostawiamy bez zmian i klikamy OK. Teraz możemy przetestować działanie modułu, klikamy na przycisk Run Once. Moduł się uruchomił, zostały pobrane dane, które podejrzeć możemy, klikając w widoczną chmurkę. Widzimy, że dane są podzielone na dwie grupy, input oraz output, a te z kolei zawierają tak zwane bundle, prościej mówiąc paczki danych. Input określa dane, które zostały wysłane z Make do Airtable w celu pobrania danych rekordów. Upraszczając, powiedzieliśmy do Airtable: Hej Airtable, daj mi z takiej bazy i z takiej tabeli maksymalnie 10 rekordów. W output uzyskaliśmy odpowiedź z Airtable: OK, w tej tabeli znajduje się jedna paczka danych, inaczej mówiąc jeden rekord. Data utworzenia wpisu jest taka, imię i nazwisko jest takie. Dodatkowo zwracam Ci kilka innych informacji. Teraz z pobranych danych musimy wyselekcjonować imię i nazwisko klienta, a następnie tworzyć dla niego folder na Dropboxie. Najpierw dodajemy nowy moduł. Klikamy w powiększający się plusik i w wyszukiwarce wpisujemy Dropbox. Wybieramy wyszukaną pozycję. Pojawia nam się lista opcji. Nas interesuje opcja Create a Folder. Podobnie jak przy poprzednim module musimy nawiązać połączenie z naszym kontem. Klikamy guzik Add. Ustalamy nazwę połączenia. Możemy pozostawić domyślną. Klikamy przycisk Save i zostajemy przekierowani do autoryzacji połączenia. Jesteśmy informowani o tym, do jakich danych Make uzyska dostęp. Klikamy Zezwól. Połączenie zostało zdefiniowane, a my zostaliśmy przekierowani do scenariusza. W polu Folder Name definiujemy nazwę nowo utworzonego katalogu, ponieważ chcemy, aby ta nazwa była tworzona dynamicznie, to znaczy tak, aby folder każdego klienta miał inną nazwę bez naszej ingerencji. Nie możemy wstawić tutaj stałego tekstu, dlatego posłużymy się zmienną, którą jest imię i nazwisko pobrane z Airtable.
Kliknijmy w puste pole, a za chwilę wszystko będzie prostsze. Pojawiają nam się pola, które możemy wykorzystać, definiując nazwę naszego folderu. Wybieram pole imię i nazwisko. W polu niżej wskazujemy miejsce, gdzie chcemy utworzyć katalog dla naszego klienta. Klikam na niebieski guzik. Zostają wczytane wszystkie zdefiniowane katalogi na moim dysku Dropbox. Wśród nich jest ten, który został utworzony przeze mnie wcześniej. Wybieram go i klikam OK. Teraz możemy zapisać nasz scenariusz i przetestować jego działanie. Klikamy Save, a następnie Run Once. Wygląda na to, że wszystko się udało. W dymkach możemy podejrzeć dane, które zostały przeprocesowane. Dodam, że cyfry, które są w nich zawarte, informują o liczbie paczek, rekordów, które zostały przesłane. Sprawdźmy teraz, czy na Dropboxie utworzył się nowy katalog. Wszystko wygląda ok. Przetestujmy teraz działanie dla nowego klienta. Wracamy do Airtable, dodajemy nowy rekord i klikamy Run Once. Coś nie zadziałało. Sprawdźmy szczegóły. Path Conflict Folder. Dostajemy informację, że taki katalog już istnieje na dysku. Stało się tak, ponieważ pobraliśmy wszystkie rekordy z Airtable, również te, które wcześniej już zostały przeprocesowane. Czyli rekord Jana Kowalskiego. W kolejnym odcinku pokażę Ci, w jaki sposób można rozwiązać ten problem i dodatkowo omówimy działanie filtrów.